Ja też się zastanawiam, w ogóle kwestie religijne też są ciekawe, bo dla mnie na przykład ja uważam, że poganie i chrześcijanie mogą żyć razem koło siebie, nie robiąc sobie krzywdy. Takie mam wrażenie, nie? Bo ja na, ty, ale może ja mam też inne podejście, bo ja nie jestem osobą w ogóle religijną. Ja nie wierzę w Boga, ani w Jezusa, ani w Kościół, mnie to nie interesuje, nie?
Dać Nasubowi gifta to jak dać małpie zegarek.
W sensie powiem tak, dzięki Arczas.
Arches podarował jednego sub.
Ja uważam, że ja uważam, że yy, na przykład yy, ja na przykład mnie nie jara Bóg, Kościół i tak dalej. Ja kompletnie w to nie wierzę. Ja nie neguję, że coś istnieje na świecie i jest potężniejsze od nas, ale wydaje mi się, że Bozia to jest naprawdę, jakby ci to powiedzieć, to jest tak abstrakcyjne to wszystko. Yy, wiesz co, i po przeczytaniu Biblii tylko się w tym utwierdziłem, że to są po prostu głupoty, kurde. I wierzenie w takie bzdury by mi uwłaczało kurde, człowiekowi. Tak to wygląda z mojej strony. Bo większość ludzi, którzy wierzą bardzo ślepo religijnie, na przykład Biblii nie przeczytali. Ja na przykład jestem osobą nie, niewierzącą, ale Biblię przeczytałem i uważam, że mega, mega kur... to jest, to jest, ja bym to nazwał powieścią fantastyczną, w której jest wplecionych pełno bzdur. I nie rozumiem, dlaczego tak inteligentne i rozwinięte społeczeństwo jak nasze jeszcze się tym interesuje, nie? Ale to samo mam z islamem i z innymi religiami. Co sądzisz o religiach? Były potrzebne? Jeśli tak, ja uważam, że religia jest najgłupsze powiedzenie, że religia jest opium dla ludu, ale też uważam, że ludziom religia jest potrzebna w życiu, ponieważ ludzie nie lubią żyć z takim, jakby to powiedzieć, przeczuciem, że jak umrą, to po prostu trafią do ziemi i nie ma niczego, oni lubią się tak okłamywać. Bardzo dużo ludzi też yy, łatwiej im się żyje w momencie, w którym mogą dostać wsparcie od kogoś, bo na przykład są słabsi psychicznie albo potrzebują jakiegoś mentalnego wsparcia i nie są sobie w stanie poradzić z problemami w życiu realnym, tylko muszą mieć, wiesz, jakieś, że jakby to powiedzieć, muszą mieć jakieś po prostu wsparcie od, mm, muszą w coś wierzyć, nie? Po części dla mnie też ludzie, w sensie wiara po części dla mnie to też jest odpowiadanie sobie na trudne pytania czasami samemu, że na przykład czemu mi się tak w życiu wydarzyło, albo Bóg tak chciał, nie? Wiesz, i, i, i tak to wygląda. Czemu mi jest źle, bo Bóg tak chciał. Teraz cierpię, kiedyś będę, wiesz, jak będę już w zaświatach, to będę super żył, nie? I tak dalej. I to jest takie, kurwa, dla mnie to, to jest totalnie dziwne, nie? A nie czujesz czegoś takiego, że jakaś nadprzyrodzona siła istnieje, niekoniecznie Bóg, może jakiś ziutek za komputerem, który symuluje nasz świat. No właśnie to powiedziałem, że nie neguję, że istnieje coś wyższego, ale wątpię, żeby to był Bóg po prostu, tak o. Wiesz, ja, ja na przykład jestem bardziej skłonny uwierzyć, że w galaktyce gdzieś na planetach istnieją jakieś inteligentne formy życia, które nas potrafią obserwować i co będzie dalej, stary. Tylko my jesteśmy jeszcze zbyt mało za, zaawansowani, żebyśmy byli w stanie do nich dotrzeć, nie? Takie mam wrażenie.